W Osiedlowym Domu Kultury Bajka akcja Zima trwa już ponad tydzień. Uczestnicy półkolonii z pewnością ze smutkiem przyjmują informację o tym, że do końca ferii pozostało już tylko kilka dni. Dla dzieci każdego dnia kierownictwo Domu Kultury przygotowało różne atrakcje. Środa tym razem była dniem na sportowo. Bajka wraz z Radą Osiedla Nowe Winogrady Północ oraz Zespołem Szkół numer trzydzieści siedem zorganizowała Olimpiadę Sportową.
Bajkowa Olimpiada Sportowa już od kilku lat podczas akcji Zima i akcji Lato jest ulubionym zajęciem dzieci w niej uczestniczących. Nie tylko jest możliwość spożytkowania pożytecznego energii, ale także zawsze z wiarą, że się zwycięży i że będą medale i nagrody. Myślę, że to taka fajna rywalizacja, a jednocześnie ciekawy sposób spędzenia czasu. Podczas takich olimpiad bajkowych przypominamy też dzieje tych prawdziwych olimpiad, rozmawiamy o różnych dziedzinach sportu po zajęciach tutaj na sali gimnastycznej. Także myślę, że ten sportowy dzień w ciągu tygodnia w czasie naszych akcji zawsze się przyda. To już tradycyjnie od kilku lat sportowa środa i tradycyjnie zespół szkół numer trzydzieści siedem udostępnia nam zimą salę gimnastyczną, a latem boisko Orlik, które przez dzieci jeszcze bardziej jest lubiane.
Aktywność fizyczna już od najmłodszych lat powinna być czymś ważnym. Dzieci, które uczestniczą w bajkowej akcji Zima, na brak ruchu z pewnością nie mogą narzekać.
Z tego, co się dowiedziałam, to najlepszą zabawą w czasie akcji z zima jest zabawa we flagi i tam też jest bardzo wiele ruchu. Dziś również mieliśmy próby zajęć taekwondo. Jeden z ojców dzieci uczestniczących w akcji je poprowadził, pokazał podstawy taekwondo, zaznajomił ze sprzętem, jaki się wykorzystuje. Także dzisiejszy dzień to nie tylko bajkowa olimpiada sportowa, ale także poznanie tych pierwszych zajęć w jednej z dziedzin sportowych, jakim jest taekwondo.
Samorząd Nowe Winogrady Północ prowadzi nie tylko inwestycje dotyczące zaplecza sportowego. Jednostka pomocnicza również wspiera imprezy sportowe.
Dzisiaj impreza Olimpiada Bajkowa, robiona w czasie ferii. Wspaniała impreza, która dostarcza dużo radości dzieciom. Jest wspierana przez samorząd. No, jest to olimpiada, w związku z tym muszą być nagrody, medale. Na tej olimpiadzie nie ma przegranych, wszyscy wygrywają. Każde dziecko otrzyma jakiś drobny upominek, natomiast zwycięzcy po medale.
A co pan powie o samej rywalizacji? Czy zwycięzcy cieszyli się, a osoby, a osoby, które niestety nie udało mi się, były łzy?
O, oczywiście, no, zwycięzcy zawsze cieszą się, przegrani martwią, ale tutaj nie ma się co martwić, czego martwić, dlatego że każdy tutaj wygrywa. Nas, nas jako samorząd cieszy właśnie te imprezy, organizacja tych imprez, dzieciaki od komputera, od y, tabletu, od komórki, trochę w zdrowym ciele zdrowy duch, trochę dla zdrowia również.
Czyli takie inicjatywy mają pokazać dzieciom i rodzicom, że aktywność fizyczna jest ważna.
Dokładnie, takie inicjatywy mają pokazać zdrowy styl życia.
Dzieci, które uczestniczyły w dzisiejszej olimpiadzie, brały udział w różnych ciekawych konkurencjach.
Graliśmy w piłkę, yy, skakaliśmy na skakankach
W koszykówkę graliśmy i hula hop był.
i w hula hop.
I jak wam się podobało?
Bardzo fajnie.
A czy na co dzień w szkołach lubicie chodzić na W F?
Tak.
Tak.
I co wam, jaki, jaka dyscyplina, co wam się najbardziej podoba na tych lekcjach?
Ym, dwa ognie.
A jeżeli chodzi o takie jakieś specjalistyczne dyscypliny, jak siatkówka, koszykówka, czy macie swoją ulubioną?
Ja mam piłkę ręczną.
Yy, siatkówka.
Co robiliście w ogóle tutaj?
Fajne konkursy.
A jakie to były konkursy?
Kopaliśmy do bramki z bramkarzem.
Yy, graliśmy w koszykówkę. I był konkurs skakanki, kto najdłużej będzie skakał.
A widzę, że nawet dostaliście pewne nagrody. Co to takiego?
Skakanki. Yy.
Ty dostałeś również skakankę, a widzę tutaj... Co to?
Ja dostałem jojo.
A czy lubicie na co dzień grać w piłkę, biegać?
Tak, lubimy.
Ja tak rzadziej gram w piłkę, a y, bardziej y, mhm, jeździć na rowerze.
Bardzo. Bardziej to lubimy taekwondo.
A co? A lubicie lekcje W F u?
Tak, bardzo.
A co najbardziej w nich wam się podoba?
Mi się podobają najbardziej y, dwa ognie.
A mi, za... A mi różne zabawy.
A mi zbijak.
Takie zajęcia pokazują, że dzieci uwielbiają ruch. Jeśli rodzice zadbają o to, aby ich pociechy aktywnie spędzały swój czas wolny, a szkoła będzie w odpowiedni sposób edukować najmłodszych odnośnie aktywności fizycznej, to skorzystają na tym wszyscy. Pamiętajmy, w zdrowym ciele zdrowy duch.